Dobra, dołączam do aktywności. Elo. Siema.
O, dobra. No tylko ty, no dołącz ty.
Aha, jesteśmy we dwoje tylko.
Ja, tak.
O, no w końcu jest.
Dobra, rozpocznij.
Dziękuję, że jestem.
Ja w ogóle nie wiem, jakim cudem ja dam radę rysować na laptopie. To jest chyba najtrudniejsze, co mogę robić jakkolwiek. Dobra, utwórz zdanie. Weźmy coś kreatywnego.
Czy... Ja co? No ja ci kręcę, kto to pisał?
<laughs> Jezus Maria, nie!
Hehe.
Nie!
Co?
<laughs>
Tak, ja rysuję bogatego murzyna, który staje się kamieniem. No w jakim murzyn naprawdę?
No narysuj tak, człowieka, który jest no i strzałkę i kamień.
Aha, transformacja w kamień. Ciekawy scenariusz.
Jak ja kocham z wami rozmawiać.
To będzie najdurniejszy rysunek na świecie. Jak to jest bogaty murzyn, to ja muszę narysować to, że on trzyma pieniądze w łapie. No naprawdę, bujna wyobraźnia, naprawdę bujna wyobraźnia, nie powiem, że nie. <laughs> I jeszcze ten gołąb, który się tak wygłupia przed ekranem.
Bogaty murzyn jest kamieniem.
Iwona?
Co ci zrobię?
Ten jeden kidos, który dostał hajs. Chińczyk je zupkę chińską.
<laughs> Nie mogę z tego głosu. Nie mogę.
<laughs>
Człowiek żre frytki z pasztetem cesarskiego.
Usuń to z pamięci swojej.
<laughs> No, jak mam to usunąć ze swojej pamięci? Jak mam dostać się do swojego mózgu?
No nie, no nie wiem, daj sobie ten nóż kuchenny i no, do swojego mózgu i po prostu.
Jestem oryginalny. Strasznie oryginalny jestem.
No to wiadomo, kto to tworzył. Znamy autora.
<laughs> Jak ma w Rosji Mayday narysować za przeproszeniem?
Ej, powiem wam, czarne oczy, że...
Ona miała włosy w kształcie pilota do dekodera.
Nie, tak to tego nie narysuję.
No to telewizor narysuj mu na głowie, takie skibidi toilet, no nie?
Jaja sobie robisz ze mnie, czy ty tak teraz to poważnie mówisz?
No jaja, właśnie gotuję jajecznicę.
I ona ma logi i ogon.
Ty aby na pewno się nie pomyliłaś? No tak lektor robił. Halo, fotowoltaika? Znowu do mnie dzwonią z prośbą o zamontowanie paneli słonecznych.
No oni powiedzieli do ciebie, wal się kasztanie.
This big brain time.
Aha, dobra.
Łysy robi Pandora gatę.
Gatę, Jezu!
A tu mogłeś narysować tych sprawców, ten.
Dzban przed kąpem marnuje se czas.
Ej, tylko dlaczego on ma jedno oko?
Kaczyński bije Szymona Hołownię.
Drugie mu urwali.
A, ej, fajnie, fajnie!
Babcia bije dzieci.
Czekaj, co?
Babcia, czekaj, babcia ma takie szare włosy, zgadzam się. Ale czy Kaczyński ma takie szare włosy?
No to też ma.
Wyrola wyrosika Majda i sika. Wyrola wyrosika Majda i ja pijemy piwo.
Wielkie mi piwo wyszło, naprawdę wielkie piwo.
To masz hajto.
Włosy to się nie zgadzam.
To piwo wygląda jak sok kaktusowy. Bądźcie kreatywni na maksa.
Kanibalizm, kanibalizm. A ja jestem kotem w domu.
Niech pies ciebie zje. Czekaj, co kto tu powiedział? To
A ja właśnie mam psa przy sobie w domu. Akurat mam psa. To przydałby się chyba.
Chyba ciebie dupa boli.
Ona walnęła w stół? Ona w stół walnęła?
Chyba ta. Oho, ale rage. Ja może wyciszę słuchawki, może wyjdę z tej rozmowy, co?
Ej, to w
Nie, come on, nie, zostańmy. Co to kurde jest?
nie?
SpokoTube i Biedronka dzwonią do Alastora i historii Gocha.
Co to?
Ja nie miałem za dużo... <laughs> Jezus, dwa kolory.
NWN.
Pies zjada kota na śniadanie.
<laughs> Smacznego. To jest smacznego. No tak masz.
Pies je gówno hehe.
Chociaż...
Arktos je loda.
To był Artos! To był Artos?
Zhumanizowana rakieta kosmiczna Jeloda.
Ale widzicie, jakie słownictwo? Lepsze od was. Dobra, bądźmy poważni, bądźmy poważni. Co napisałem?
Poczekajcie chwilę.
No już.
Co to jest prostata? Co to jest prostata?
Zaczęło się od częstego oddawania moczu.
Alastor wymiotuje w pociągu. Co to? Ja cię... Ej, to jest tajemniczy hejt YouTube'owy, to jest tajemniczy hejt YouTube'owy.
Nie mówcie takie rzeczy, że to.
Gotowe.
Nie wiem czemu, ale cały czerwony jestem.
Upaćkałeś się keczupem? Co to? <laughs> Co to było? Krzyk pterodaktyla.
Chłopiec ma problemy prostatą.
Zapomniałeś z.
Stickman smutny.
Fajnie.
Stary mu wszedł do pokoju.
Komu? Komu mi?
Tak, tobie. Stary wszedł do pokoju.
Dzięki, małpo.
Alastor wymiotuje w pociągu.
Dzięki, małpo.
Zielone gówno, które wysrała Biedronka.
Ożywiony. Ja ci dam! Ja ci zaraz dam za tą biedronkę, ja ci zaraz dam! Ja ci dam zaraz za tę biedronkę.
Alex X nastoletni robot.
Twój stary spokotubek.
<laughs> No, mam popachy. Koleś nie ma poczucia humoru. Na ubaw popachy.